Na tej wystawie, którą przygotowałem, starałem się przedstawić okres I wojny światowej i bitwy pod Chełmnem, którą no nie do końca znamy, a powinniśmy poznać. Wiadomości są bardzo, bardzo nikłe związane z tą bitwą, chociaż to była bardzo krwawa bitwa, toczyła się 3 dni. Na zgliszczach dworu w Chełmnie do ostatniej chwili, do ostatniego momentu żołnierze Wołyńskiego Pułku Piechoty bronili tego kawałka terenu. Powiem tak, w całej kampanii łódzkiej, to znaczy w operacji, która trwała w okresie listopada 14 roku, brało udział 600 tysięcy osób, 600 tysięcy żołnierzy, z tego 200 tysięcy zginęło, 120 tysięcy ludzi trafiło do szpitali. A w ostatni dzień bitwy pod Chełmnem, 16 listopada, zginęło 472 żołnierzy Pułku Wołyńskiego i 12 oficerów. Także dosyć krwawa bitwa na takim kawałku ziemi. Przedmioty te, które się zachowały na terenie gminy Dąbie i które mi się udało przez kilka ostatnich lat pozyskać od rolników. Ja wiem, czy są perełki. Każdy przedmiot jest perełką z tego względu, że jest autentyczny, że pochodzi z tego okresu.